Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak idziemy.
Powiedz, jak pójdę z tobą.
A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki. Zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa. Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść? Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? To znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść.
Fajnie.
Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość.
Hej, stary!
Stary, czemu mnie bijesz? Co ci takiego zrobiłem?
Za chwilę znowu ci przyłożę. Bardzo lubię to robić.
Jakiś świr z ciebie, czy co? Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Nowy?
Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.